Cześć, mamy połowę miesiąca, a zatem znowu czas na krótkie newsy. Na początek news z Polski. Za dwa tygodnie targi na Stadionie Narodowym. Może nie są to największe targi na świecie, ba, nawet na pewno nie są, ale aktualnie są to największe targi w Polsce. sześćdziesięciu pięciu wystawców, dziewięćdziesiąt marek, kilka ciekawych nowości, czy marek, które powróciły na polski rynek, jak Niner, kilka ciekawych, ładnych marek jak włoski Wilier, także będzie co obejrzeć. Ja się tam też wybieram, będę miał tam kilka różnych ról do odegrania, także zapraszam serdecznie i do zobaczenia. News ze świata. Amerykańska korporacja sram, konkurencyjna do Shimano, wypuściła nową, odświeżoną grupę Force. Wiele się tam nie zmieniło. Dostaliśmy przekonstruowane dźwignie przerzutkowe z większymi łopatkami do zmiany biegów. Tylna przerzutka obsługuje kasetę dziesięć trzydzieści sześć, a w wersji X P L R, czyli takiej bardziej gravelowej wersji tylnej przerzutki, dziesięć czterdzieści cztery. Przód to standardowo albo jedna tarcza, albo pięćdziesiąt trzydzieści siedem, czterdzieści trzydzieści pięć, czterdzieści sześć trzydzieści trzy lub w wersji wide właśnie do graveli i jakichś rowerów M T B tego typu wynalazków czterdzieści trzy trzydzieści na poszerzonym rozstawie osi. Jeżeli już jesteśmy przy osi, to również wjechał tam nowy pomiar mocy, właśnie umiejscowiony w osi korby, a oprócz tego możemy jeszcze spersonalizować sobie w pewnym stopniu tą grupę, zakładając tęczową kasetę i tęczowy łańcuch. Ciekawostką jest ładowarka na cztery baterie. Może to być przydatne, jeżeli ktoś ma na przykład jeszcze elektryczną sztycę i chce naraz naładować baterię od przedniej, tylnej przerzutki od sztycy, to właśnie może to zrobić dzięki nowej ładowarce. Ostatni news techniczny. Shimano nie pozostaje w tyle i pokazuje nową grupę cues. Jest to grupa, która ma zastąpić wszystkie dotychczasowe grupy Acera, Alivio, Deore i w trzech czy czterech wersjach, zależy jak to liczyć, cztery tysiące, sześć tysięcy, tysięcy, wprowadzić dziesięcio-, jedenastobiegowe nowe napędy w nowym standardzie, w nowym ciągu linki, niekompatybilnych z produkowanymi wcześniej grupami napędowymi. Materiałów o nowej grupie centrala Shimano za wiele na razie nie przysłała, także nie będę się nad nią rozwodził. Wiadomo na pewno, że będzie tylko dostępna pod hamulce tarczowe. Tyle newsów na ten moment. Następne newsy już pewnie z targów na Stadionie Narodowym pierwszego kwietnia w Prima Aprilis. To będą na pewno dobre newsy. Do zobaczenia, hej!